No, panie, to takie. Działają?
Co?
Działają biegi?
Tak.
Rzucał pan dwójkę, trójkę?
Tak, tak, tak.
To są obroty wałka.
Aha.
Neutral.
Aha.
I w zależności... O, dwójka. Powinien się wałek teraz...
Chodzi?
Tak, na filmie panu pokażę. Uwaga z tym schodzeniem, dobrze. Pan patrzy, teraz będzie trójka. Pan patrzy na prędkości wałka. Tak, teraz będzie jedynka, bo jeszcze nie było. Działa czy nie? Nie. Teraz. Jest? Jak coś nie działa, wysprzęglimy. Neutral. Nie działa? Nie działa. I tak powinno być. Między biegami ma pan neutral.